Uwaga! Jest, kurwa! Po, po, o! Dachowanie! Widzowie, ja wam powiem, że tak samo miałem, kurwa, wszystkie klamoty jak dachowałem. Jak dachowałem, wszystkie klamoty mi wy pizgały, kurwa, dookoła, kurwa. O kurwa, chyż... O, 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 o! Ha! Uciekaj! Zostaw, kurwa, mnie! No łap to, kurwa, skurwysynu! Bo cię zeźlę za chwilę! Jebnij mu! O! Rozpłatałem mu mózg! Żyjesz? Kurwa, rozjebałem ci mózg, a ty się jeszcze pytasz, czy żyjesz? Co ja teraz, kurwa, czekaj. Czemu on nie wstaje, kurwa? No wstawaj, kurwa, chuju. Gdzie tu się wstaje? Q! Q, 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 Q! E! Kurwa! Kurwa, jeszcze się wyjebał! Masz prawy sierpowy, kurwa! E! E! Jeps, kurwa! A masz, kurwa! A masz! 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 Nie wstawaj! Nie wstawaj! Nie wstawaj! Widzieliście? Tam była matka Disa. O! A, pomocy! O, kurwa, naokoło bieg! O! O, co teraz? Kurwa, myślałem, że jeszcze zdążę przepchnąć. Myślałem, że jak ściągnę, kurwa, chłopca z traktora, to wyjadę i odjadę. Wypierdalać to! Wypierdalać, zabiliście mojego syna, kurwa! Dalej jedziemy do Maka, kurwa. Do Maka jedziemy. Wyjebał nas z chaty i chuj, bo my zajebali, kurwa, jego syna i chuj, musimy iść dalej. Patrzcie, tam ktoś jest! Halo, halo, Friendly? Ty kurwa głupce, kurwa. Oh, fuck! Jednak to nie człowiek. O!
Jedz, kurwa! Aj, lalunia, sysunia przyleciała! Mortal Kombat, e, Tomb Raider! Tomb Raider wyskoczył! Tomb Raider nas uratował, widzowie! Tomb Raider nas uratował!
Something in common.
Chcemy do was dołączyć!
Damn it, Lily.
O co za suka!
Control these people.
She's an asshole.
Co za suka!
That's what it takes.
Najchętniej by nas wyjebała na pożarcie! To jest jebany szeryf, kurwa! Jebany grubas, kurwa! Który tylko liczy na, na swoje!
Don't you fucking people get it?
Nie jest...
We've already seen this happen.
Ty kurwa jebany jełopie! Wypierdalaj od tego dziecka, kurwa!
Shut.
Zamknij się! Bo zaraz ci kałkę włożę w gębę! Przyjebie mu, kurwa! Przyjebie mu! Tak! Jeps, kurwa! E, kurwa! Dis ma lepszy, kurwa, cios, kurwa! A! Kurwa, ten się... Nie dojda ten mój bohater, kurwa! Prawy sierpowy! Q, kurwa! Jebnij mu! Jebnij mu, kurwa! Jebnij mu! Jebnij mu! Kurwa! Essa, kurwa! Dostał w łeb, kurwa! Prawie my zginęli przez tą sukę.
That was... Uh, uh,
O! Jest! Koniec! Jest! Może go ugryźli!
No!
Nie!
Crazy!
Nie wygłupiaj się! Trzeba go wypierdolić!
Nitroglycerin
Bo to jest zły człowiek! I spróbujemy tamtego zajebać. O, zagwizdał! Ale emocje. Czekajcie. O, teraz jeps! Tak! Wal mu! Wal mu! W łepetynę, kuźwa! Wal mu w oko, kurwa! Tak, zdech mu! Zdechy, kurwa! A, kurwa, wyłączyłem na pulpit! O kurwa! W oko mu! Bomba w oko! Clementine, poszukaj czegoś solidnego do włożenia do uchwyt, czegoś mocnego! Clementine! Szybko! Clementine! Szybko! Łoma! Łoma! Poszukaj łoma! Laskę! Idź po laskę! Idź po laskę mojego tatusia! Laska tatusia! Laska tatusia! O kurwa, będę miał wybór! O!
Clementine! Tak, tak, tak! Moją ukochaną ratować! Chuj z nim! Nie, moją ukochaną!
Oh my God.
Mówiłem!
J D.
Mówiłem widzowie! Mówiłem, że on kocha się w niej wcześniej, że muszę go wyeliminować! Więc ratuję Lary Croft! Bo gdzie jego, kurwa? He? Gdzie jego? Moją ukochaną muszę uratować! Biegnij! Biegnij! O ty skurwysynu! O za kurwę tego Olka, kurwa! Jebany kurwa kutafon! Mówiłem, że on jest chujowy, kurwa! Ten dziadek, musimy następnego dziadka kurwa wyeliminować. Ja bym mu ujebał girę! Jebnij mu! Aaaa, kurwa! Jebnij mu! No jebnij mu! Kurwa! Chodu! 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 Spierdalaj dalej, uciekaj!
Come on, we gotta move!
Aaaa! Żywe tropy! Jazda, jazda, biała gwiazda! Uuuu! O kurwa! Q, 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 kurwa, Q! E! Szybko, siekiera! Kurwa, co ja tu mam zrobić? Ujebał mnie! Kurwa, zginąłem! Nie żyjesz! I chuj! Zajebał mnie jebany, kurwa, śmierdziel! Aaaa! Kurwa, gin, szmato! Gin! Aaaa, bomba w oko, kuźwa! Strzelaj! O! Znowu Lara Croft mnie uratowała! Uspokój się, jebany kanibalu, kurwa! Jak ci kurwa zajebie low kicka, to ci się kurwa kisiel przypomni. Kurwa, zaraz ci kurwa z piąchy zajebie.
Kurwa! Mnie do tego? Kurwa! Dołóż te kuju! Kurwa! Aaaa! Kurwa! Spali mnie! Spali mnie! Cholera! Kurwa, Q Q! Eee! Prawy! Lewy! Prawy! Prawy! Lewy! To koniec, kurwa! Pierdol się, kurwa, jebany patusie!
Think you're some tough bitch, don't you? Like nothing can hurt you. But you're just a scared little girl.
Tamten zginie?
Get the fuck over it. Take a page from Lee's book and try helping somebody for once.
Nie, myślałem, że zginie.
Now, what the fuck's the problem?
O kurwa! Nie! Kurwa nie! Kurwa nie! Ja ją kurwa zakurwię, gdzie ją? O fuck!
What's happening?
Keep Duck away from the windows.
Gdzie ją kurwa?
She couldn't
Ty suko jebana!
Lee.
Nie jedziesz, suko jebana, z nami! Wypierdalaj! Gdzie ona, kurwa?
Little girl
No nie, no kurwa, ja chciałem ją z nią do końca dojść. Nie, to jest kurwa niesprawiedliwe.
I don't have anything left.
Wypierdalaj, suko, kurwa. Niech cię kurwa więcej kurwa zjedzą. Jebać cię kurwa, suko, kurwa. Jebana kurwa suka, kurwa, nie mogła zabić kogoś innego, kurwa. Zazdrośna zdzira, kurwa.
And unless something changes.
Ja pierdolę, kurwa, ale krok mi zajebała suka, kurwa.
What else is there to do? We thought
O kurwa, nie! Co? Nie! Nie no, kurwa, ja wszystkich stracę?
Dziękuję dwa złote i czterdzieści groszy J D.
Co kocham? O kurwa, nie. O, to tylko sen,
Drogi panie kolego, w twojej
Got something over here.
kuźwa.
miejscowości zamierzam kręcić film pornograficzny i brakuje nam aktorów.
A, ja pierdolę.
Będzie to orgia z bardzo dużymi fiutami, a pan podobno ma dużego fiuta.
Fuuu.
Prosimy o kontakt na numer od zera do siedmiuset.
Aż się mi zagotowało, kuźwa. Topór jest, kurwa. Essa, kurwa. Maczeta, kuźwa. Maczeta. Jakbym, kurwa, taką miał w grze, to żaden nie byłby mi podskoczył. Halo? Wystraszyliście się?
Put your things down.
Let me out! Who's out there?
Quiet, please, sweetie.
Zajebie cię, kurwa. Zajebie cię, gościu, kurwa.
Your things. There might have been a station wagon in the forest, full of all sorts of food, water, things you need.
Aha! To dlatego.
Yeah. Some
Zajebaliśmy mu produkty. Trofeum na niego spadnie, na łepetynę mu.
No!
Hehe! Zajebałem krew. O kurwa. A tak, bardzo dobrze. Tak! Jeszcze raz! I jeszcze raz! Popraw jeszcze trochę! I nie, to nie wystarczy! Niech mu gały wypadną!
You have to shoot me, honey.
Lee, no.
It's okay. It's okay. It's for your safety, Clem. If you don't get out in time.
But I can wait until then.
No, honey. You can't. You can't risk it.
It, it is, it is like Larry, huh? I know you did it to protect me.
Yes, you just have to do it. It'll be okay. You don't want to see me like one of them.
Okay, Lee. I can do it. I, I can.
Don't worry. All right. I'll miss you.
Me too.
Smutne widzowie. Bitter chrump. Widzowie na czacie. Koniec. Skończyło się. Dziękuję, że byliście. Piąteczka dla was. Ja spadam. Cześć i czołem. Kluski z rosołem.